To muszę się przyznać, że w szybkim tempie żyjąc zaniedbywałam mocno siebie.
Głośniej.
I problem się zaczął w pewnym momencie, ja już wtedy byłam pacjentką onkologiczną, kiedy zaczęłam mieć problemy, problemy ze stawami. Staw lewy biodrowy był w takim stanie, że tak jak było powiedziane, kość o kość tarła i w momencie, kiedy zahaczyła o nerw, no to wściekły ból. To, mimo że jestem opanowaną osobą, to się wtedy nie mogłam od krzyku powstrzymywać. I <clears throat> przez pół roku, ponieważ byłam pacjentką onkologiczną, wyszłam z założenia, że skoro są przerzuty, mogą być przerzuty, bo bolała mnie kość, nie, nie tylko noga, kość cała prawej nogi, od góry do dołu. Poczytałam na Google, no tak, są przerzuty do kości z tarczycy. W związku z tym doszłam do wniosku, że po co inwestować w jakieś zabiegi, leczenie. Pół roku moje noce wyglądały w ten sposób. Zmęczona po dniu pracy, zasypiałam na godzinę, półtorej, dwie, a potem liczenie. Jeden Kraków, dwa Krakowy, dwie Warszawy, trzy Warszawy i tak dalej. I tak do piątej, szóstej. Potem udawało mi się na godzinkę zasnąć, no i op, trzeba z powrotem dzień następny przeżyć. I y, był moment, że jak zaczęły się właśnie te tarcia kość o kość i zahaczanie o nerw, to już pomyślałam, niezależnie od tego, czy ja jestem przeznaczona do grobu, czy nie, to żeby móc funkcjonować, bo już na koniec z łóżka nie mogłam wstać, zrzucałam nogi na dół i klęcząc podnosiłam się. I w momencie, kiedy te bóle powtarzały się coraz częściej, zakupiłam BioCell. Ja historię znałam, że to pomaga od mojej córki. Zaczęłam to stosować i po tygodniu ja już zauważyłam, że te godziny snu są dłuższe, nie półtorej, nie dwie, tylko troszeczkę się wydłużają. To do dzisiaj pamiętam to niesamowite uczucie ulgi, że ten ból nie jest taki tragiczny. A jeszcze powiem, bo y, oprócz tych wszystkich dolegliwości, kolana, biodra, ta prawa noga, to miałam y, ogromny ból, niebadany. To był, były lockdowny, ja nie byłam u lekarza żadnego.
Ogromny ból kości ogonowej. Cała okolica kości ogonowej była gorąca, bolesna, że tak, tu chodzić nie można, siedzieć nie można, leżeć nie można. Bolało na okrągło. Zakupiłam BioCell i zaczęło to wszystko tonować. W momencie, kiedy chyba po miesiącu ja już odczułam, że ta prawa noga, kość mnie coraz mniej boli, że to nie jest takie uciążliwe, że, że, bo ból był nie do wytrzymania. Ja przyzwyczajona byłam do bólu, bo miałam bóle po wypadku w dwa tysiące siedemnastym roku i ja pogodziłam się z tym, że muszę żyć z bólem. I w momencie, kiedy zaczął, zaczął ten ból prawej nogi ustępować, tonować, tak samo y, ko-, okolice kości ogonowej i y, temperatura się obniżała, y, wracała do normy, y, to ja zaczęłam już normalnie chodzić, bo poprzednio chodzenie po schodach to było jeden schodek i jeden schodek i, i tak chodziłam. I tak samo w dół, po jednym, po jednym. E, Zaczęłam już normalnie po schodach chodzić, a ulicą też, bez podpierania się. I pamiętam na ulicy Żelaznej, chciałam na przystanek Mennica podbiec, bo zobaczyłam w szybach budynku, że jedzie autobus, który, do którego chciałam wsiąść. I ponieważ chodziłam, chciałam, odważnie <laughs> ruszyłam do przodu, kolano nie wytrzymało, leżałam. No, mówię, to jeszcze muszę z biegami poczekać. E, ale co jeszcze chcę powiedzieć? Kurację robiłam półroczną. Zaniedbałam, bo poprzednio na onkologii co trzy miesiące U S G, biopsja, jedna, druga i tak rosło to troszeczkę. W czasie tej kuracji półrocznej zaniedbałam onkologię, nie poszłam. Dostałam zawiadomienie po następnych trzech miesiącach, że mam się zgłosić. Zgłosiłam się i proszę Państwa, ja nie, le-, nie byłam leczona przez onkologię, nie leczyłam się onkologicznie. Pani doktor, ponieważ jeden z guzów był przyrośnięty do krtani, to w zasadzie zawsze była kierowana tylko jedna pani do biopsji, bo innym się nie udawało. Po tych już wtedy sześciu miesiącach okazało się, że pani doktor po zrobieniu U S G Mówi do pani pielęgniarki, żeby mnie zapisać na dwudziestego, dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ja mówię, chyba się pomyliła, bo przecież to jest ponad rok. Ale okazało się, że faktycznie. I jak ja poszłam tego dwudziestego grudnia dwudziestego trzeciego, to się okazało, że już zmienili mi lekarza na młodego, niedoświadczonego, który powiedział do mnie, proszę panią, jeżeli będzie taki postęp, ja panią zapisuję na za rok, ale jak będzie taki postęp, to y, proszę już sobie dzisiaj szykować termin u endokrynologa, bo już panią tam przekażemy. Więc to jest jedna, <laughs> jedna sprawa. Druga sprawa, po wypadku w dwa tysiące siedemnastym roku ja miałam y, tomografię. Nie było żadnych jakichś y, szczególnych rzeczy, jeżeli chodzi o głowę. W dwa tysiące dwudziestym była tomografia. To akurat się zdarzyło po, po pobiciu przez chuliganów i lekarz mnie wysłał na tomografię głowy. Okazało się, że jest, nie wiem, czy dobrze określić, zwapniały czy zwapniony oponiak wielkości osiem na cztery milimetry. Od tamtego czasu nie było żadnego badania, ale teraz zmobilizowana przyjazdem Grażynki ruszyłam się z robieniem jakichś badań. I okazuje się, że ostatni rezonans, ja jeszcze nie rozmawiałam z neurologiem, ale będąc u lekarza specjalisty okulisty, naświetliłam, że przypuszczam, że to moja dedukacja, że przypuszczalnie dlatego gorzej widzę na lewe oko, że ja tam mam oponiaka. A pani doktor mówi, ja już widzę pani wyniki, ale tam oponiaka nie ma. Ja nie zapytałam, czy jest coś innego, ale, ale nie wynikało z tego, że, że coś, cokolwiek groźnego. Więc zaznaczam, ja nie, nie leczyłam się onkologicznie, ale zmiany w dokumentacji są. Specjalnie wczoraj byłam w szpitalu Solec po płytkę z tej tomografii, gdzie był oponiak. Bo nie odbierałam, miałam papierek, wystarczyło mi. Więc mam dowody. A z chodzeniem to jest, z chodzeniem to jest tak, że kiedyś biegłam przez pasy i szła grupka, troje młodych ludzi i słyszę, jak dziewczyna mówi, o, ta babcia to <laughs> biegnie jak Pershing, a chłopak mówi, Challenger. <laughs> Tak,
Poczekaj, poczekaj, poczekaj.